Siemaneczko, witam Was na stronie z Keydropa. Dzisiaj sobie zrobimy opening, zrobimy sobie może jakiś proficik. Jeśli chcecie sobie tu otworzyć darmową skrzynkę, wchodzicie w kod promocyjny i tu Wam podam kod w opisie i dostaniecie darmowe dwa złote, gdzie możecie sobie otworzyć skrzynkę, choćby iBlasta, czy tam jakąś chyba inną, ale chyba lub jakąś z grami. Więc sobie na początku może otworzymy tego, te iBlasty trzy. Może się uda zrobić jakiś fajny proficik. Dobra, otworzymy sobie trzy. No jak widzimy, fajne nawet skiny, gdyby się udało tego chociaż A K czterdzieści siedem zgarnąć. Tutaj mamy takie coś skinki. Dobra, próbujemy, no. Niecałe pięć złotych. To otwieramy. No, cztery dziewięćdziesiąt osiem, więc nie najgorzej. Posprzedajemy sobie. Te L C Z na razie zostawimy. Jeszcze raz otworzymy. O, prawie. O, tutaj niestety plecy. Próbujemy może jeszcze jakieś inne pootwierać. Zobaczymy, co tu mamy fajnego. Może Bista sobie otworzymy ze trzy skrzynki. Zobaczymy. No, siedem złotych. Może po prostu sprzedamy tego i tego U M P sobie zostawimy. Jeszcze mamy pięć złotych ponad. To spróbujemy jeszcze coś fajnego otworzyć. Może jedną taką skrzynkę gdzieś za pięć złotych. Już zobaczymy, ile mamy dokładnie jeszcze. pięć czterdzieści pięć. To może otworzymy sobie banana. Ale jedną skrzynkę.
Oj, to akurat będzie strata, nie. sześć złotych, tylko że jest troszkę obdrapany. To go sprzedamy. Spróbujemy jeszcze raz otworzyć. Oj. Oj, tu niestety w plecy. Mamy dwa osiemdziesiąt osiem. Spróbujmy, może tego iBlasta jednego otworzymy. Bo dwa będą. Czy szesnaście to nam nie starczy. No, ale otworzymy ten. Ale mamy C Z-kę kolejną. Może sobie zostawimy tą C Z-kę. sześć złotych trzydzieści, czy nas, nas jeszcze będzie stać. Tak widzę trochę słabo. O, to myślę, że tego jeszcze mini speka sobie otworzymy. To są dość dobre skinki. No i gloczek. No. Więc tak. Nie udało się niestety dzisiaj nic zarobić. Ale jeśli chcecie, myślę, że tą C Z-kę, to zostawcie y, swoje trade linki i rozlosuję tą nagrodę. No to do następnego odcinka, cześć.